Cześć, witam wszystkich. Zrobimy z Wami aktualizację obecnej sytuacji. Omówimy z Wami to, co się wydarzyło teraz na rynku. Pokażę Wam, co może się wydarzyć w najbliższym czasie, jak to wszystko ja sobie widzę. No i omówimy z Wami krypto, omówimy z Wami indeks dolara i złotówkę, bo tam też jest w sumie ciekawa sytuacja teraz. Dobra, zaczniemy od tego, co się dzieje u nas na krypto. Mówiliśmy z Wami w poprzednim nagraniu o alternatywie. Jeżeli my nie zobaczymy wzrostu do poziomu 34-35, to w takim razie co wtedy? W takim razie my traktujemy ten tutaj spadek jako zwykłą, w sensie, że ten wzrost, jako zwykłą trójkę korekcyjną w fali czwartej. To jest to, co właśnie się wydarzyło. Czyli mówiliśmy z Wami, że albo tak do poziomu 34 i później zejście w dół, albo od razu zejście w dół, ale zejście poniżej tego dołku będzie na 100%, no nie? To zejście dostaliśmy i niestety albo na szczęście nie było wzrostu do poziomu 34. Więc na tym wzroście udało się zarobić. Sprzedaliśmy część, no nie? I czekaliśmy, przynajmniej ja czekałem, na wzrost do poziomu 34, żeby tam sprzedać całą resztę i później czekałem ja na kolejne zejście w dół. Tego wzrostu nie było, więc nie dali sprzedać wyżej. W sumie tutaj tyle. I skoro my nie dostaliśmy z Wami tego wzrostu, w takim razie to nie może być przekątna, bo w przekątnej u nas obowiązkowo fala 4 musi w ten obszar fali pierwszej, tak, musi wejść do tego obszaru, czyli zahaczyć przynajmniej ten dołek naszej pierwszej fali spadkowej, czyli jest 1, 2, 3, tutaj musi być czwórka, tak, czwórka musi w tych okolicach się skończyć. Tego nie było. W takim razie traktujemy to jako impuls spadkowy. Skoro u nas jest impuls spadkowy, ja uważam, że można pomału kupować. Na niektórych altach u nas jest wyjście w dół z trójkąta. Ja w sumie na grupie pokazywałem, tak, na Telegramie, które monetki mnie interesują. Ja pokazywałem strefę, gdzie ja będę kupować altcoiny. Ja uważam, powtarzam jeszcze raz, inwestycja. O teraz pojawia się naprawdę bardzo, bardzo fajny okres i teraz tam, wiecie, jest inflacja, teraz tam jakaś wojna. To wszystko powoduje to, że sytuacja na rynku jest niestabilna. Ale ja uważam, że logicznym jest kupować nie kiedy monetka zrobiła wzrost na 500-1000%, a kiedy monetka właśnie się koryguje, kiedy my jesteśmy w trakcie spadku. I od takich globalnych, bardzo istotnych poziomach, ja uważam, że od tych poziomów można właśnie brać. Czyli wiecie, szukamy strefy, gdzie u nas jest po prostu wsparcie, gdzie u nas jest powiększony wolumen, nie wiem tam, gdzie u nas kończy się impuls spadkowy, gdzie u nas tam skończy się nasze obliczenie spadkowe albo korekta tam, powiedzmy, tak, jeżeli wy wykorzystujecie falę oczywiście w swojej analizie, cokolwiek. I pomału ja uważam, że teraz można już kupować. Ja myślę, że to jeszcze nie jest koniec. Ja nie wierzę w to, że my zobaczymy od razu rozpoczęcie wzrostu. Pokażę Wam po prostu przykład. Ot u nas jest Spadek, wyjście w dół z trójkąta, trójkąt występuje zawsze jako fala przedostatnia, czyli ostatni spadek, rozpoczęcie wzrostu później, no nie? I вот zobaczcie, u nas jest spadek i niby już tutaj jest koniec naszego trendu spadkowego, zaraz będzie rozpoczęcie wzrostu, ale my staliśmy w miejscu tutaj tak naprawdę, tak, czyli nic ciekawego się nie działo u nas 100 dni i dopiero po tej konsolidacji my dostaliśmy rozpoczęcie wzrostu. Ot musi być podobna sytuacja. My musimy w tych okolicach się pokręcić i dopiero po tym wszystkim, od jakoś tak, no nie? My zobaczymy rozpoczęcie powoli, powoli naszego wzrostu. Ja to sobie widzę jakoś tak, plus u nas jeszcze jedna sprawa, to jest to, że u nas jest wyjście w dół, w sensie, że impuls spadkowy. U nas nie może być czegoś takiego, że jest tylko jeden impuls. Jest minimum A, B, C albo 1, 2, 3, 4, 5, ale minimum trójka musi być, tak? Więc ja uważam, że oczywiście, że skorygować ten tutaj spadek trzeba. Ja uważam, że tak i właśnie ja kupuję. Ja kupuję, polecam kupować top monetki. Skupcie się na top powiedzmy 20, może 30 na Coin Market Cap, tak? Nie kupujcie Shiba, nie kupujcie Sol, nie kupujcie jakiegoś tam Dogecoin, bo Elon Musk powiedział, że można Tesla kupić za Dogecoin. Nie kupujcie tego. To są monetki, które są bardzo, wiecie, nimi po prostu manipulują, więc tego gówna kupować nie trzeba. Skupcie się na takich, wiecie, top monetkach, na monetkach, które wykorzystują, tak, tam wykorzystując powiedzmy blockchain, jakieś tam A, tam DOT, jakieś monetki normalne, tak, robią inne projekty, wykorzystując ich właśnie, wiecie, wykorzystując tą monetę, no nie? Więc ja uważam, że trzeba skupić się na takich top monetkach i właśnie inwestować pieniądz w monetki, które są bardziej znane, tak? A nie w monetki, które po prostu pojawili się na rynku, bo u nas był hype, bo wszystko rosło i właśnie można było zrobić tam pump na 1000% jakiegoś tam gówna, czyli powiedzmy tam Dogecoin, no nie. Oczywiście, że ktoś na tym wszystkim zarobił, no nie, ale ja uważam, że teraz podczas obecnej sytuacji na rynku kupować takie coś nie warto. No i powtarzam jeszcze raz, u nas jest dywergencja na 3 dniach, na jednym tygodniu, u nas jest wyjście w dół na niektórych altach z trójkąta, no i plus jest struktura całego impulsu spadkowego u nas teraz w dół. Więc ja uważam, że pomału, ja mówię jak ja robię, 50% swojego kapitału w trakcie tego spadku ja chcę zainwestować. Nie kupujemy wszystko w jednym miejscu, dzielimy to wszystko na kilka części. Pierwsze zlecenie jest najmniejsze i właśnie w trakcie spadku dokładamy, czyli tutaj są już większe kwoty, no nie? I w taki sposób, jeżeli będziemy kupować, to nasze średnie wejście w rynek będzie gdzieś tutaj, czyli powiedzmy tam około naszego dołka. Wiadomo, że na samym dole nikt nie kupi. No to jest niemożliwe.
Ale my budujemy teraz pozycję na okres dłuższy. Jeżeli trzeba będzie zaczekać rok, ale my za rok zarobimy z Wami 1000%, ok, ja będę czekał. No i jak mówię, kiedy zacznie się już trend, tam już faktycznie można będzie fajnie pohandlować i można będzie z Wami bardzo fajnie zarobić. Będziemy mogli z Wami bardzo fajnie zarobić. Na razie jest taka sytuacja, jaka jest. No i rynek jest bardzo męczący i niestety nic ciekawego się nie dzieje. Ale powtarzam jeszcze raz, uważam, że możliwości są fajne. Na przykład tam mówią już, że zaraz tam będzie scam USDT na przykład, tak? Ja to wszystko słyszałem już raz, mi się wydaje, że już z 15 razy i nadal to wszystko funkcjonuje i z USDT wszystko jest w porządku, ale jeżeli takie coś się wydarzy, to po prostu przypominam, co się wydarzyło u nas, kiedy pojawił się koronawirus. No nie, my w ciągu jednego dnia dostaliśmy spadek na 40%. Ludzi, którzy nie panikowali i kupowali podczas tego spadku, zarobili bardzo dużo w ciągu roku. Więc ja uważam, że pomału, pomału, pomału w trakcie tego spadku możecie otwierać pozycje. Ja osobiście to robię, no i właśnie kupuję monetki, które mnie interesują. Więc w sumie ja pokazywałem monetki i strefy, gdzie ja właśnie będę brał, więc jeżeli chcecie, to możecie na Telegramie to wszystko zobaczyć. Tyle. Więc uważam, że tutaj naprawdę jest ciekawy okres. Lokalnie fajnie byłoby ten tutaj impuls korygować, to będzie korekta do poziomu mniej więcej 30 tysięcy i od tego poziomu patrzymy, co będzie się działo. Tutaj ja uważam, że musi być zejście jeszcze niżej, jeszcze jedno zejście. I tutaj to, o czym mówiłem, flat, konsolidacja i rozpoczęcie właśnie kolejnego impulsu do góry. Ja to sobie widzę jakoś tak i taki jest mój plan. Ja tego się trzymam i uważam, że pomału w trakcie tego spadku można kupować monetki, które właśnie Was interesują, które na przykład Wy chcieliście kupić, ale było za drogo. Od teraz już nie jest za drogo. I powtarzam jeszcze raz, moje podejście jest takim, że kupić monetkę, kiedy ona zrobiła już wzrost na 1000%, to jest głupio. A kiedy my jesteśmy w trakcie korekty i wszystko leci do dupy, ja uważam, że to jest naprawdę niezła możliwość, żeby właśnie kupić to, co ja chciałem kupić wcześniej, albo wcześniej, tam wiecie, wcześniej dla mnie to było za drogie, a od teraz w sumie czemu nie? Wiadomo, że może być niżej, ale powtarzam jeszcze raz, nie wszystko w jednym miejscu. Więc pomału w trakcie tego spadku, osobiście mówię za siebie, ja biorę, będę brał i bardzo istotnym jest to, żeby część kapitału u Was było w Bitcoinie, bo zobaczcie, 19 rok, rozpoczęcie tego tutaj wzrostu. Ten tutaj wzrost był powiązany jeszcze z tym, że u nas był wzrost na dominacji Bitcoina. Jeżeli takie coś się wydarzy, to alty nadal będą stali w miejscu. I będzie bardzo nieprzyjemnie, jeżeli my zobaczymy zaraz na przykład takie coś. Widzicie, tak, 19 rok i ten tutaj wzrost tak samo był na dominacji Bitcoina. Tak, wiadomo, że później był alt sezon, my dostaliśmy ten tutaj spadek i właśnie na altach można było bardzo fajnie zarobić, ale część pieniędzy polecam trzymać w Bitcoinie w razie W, jeżeli takie coś się wydarzy. To jest według mnie logiczne.
Dobra, więc wybierajcie interesujące Was monetki, zobaczcie na przykład na Ethereum. Tak samo, jest impuls spadkowy, ja uważam, że musi być jakaś tam korekta i później właśnie ja dopuszczam to, że będzie zejście jeszcze niżej. Poniżej tysiaczka Ethereum, tak, my możemy zobaczyć, niestety albo na szczęście, ale jeszcze raz powtarzam, od konsolidacja musi być, tak, musi być jakiś flat przed kolejnym pumpem, przed kolejnym rozpoczęciem naszego wzrostu. Więc lokalnie uważam, że analizować teraz rynek nie ma sensu. Jest impuls spadkowy, czyli my rozumiemy to, że pomału teraz można kupować. Jeżeli zaraz tam powiedzmy na jakiejś tam godzinówce my zobaczymy z Wami impuls do góry, tak, super, od korekty można będzie wziąć jeszcze minimum jeden impuls. Więc na razie sytuacja wygląda tak, jak ona wygląda, czyli wiecie, po prostu u nas jest wyjście w dół trójkąta, musimy to rozumieć, czyli wyjście w dół z fali przedostatniej, czyli to jest ostatnia fala spadkowa, która teraz się rozwija, przed minimum korektą. To nie musi być zmiana kierunku, ale musi być korekta przynajmniej, więc pomału, pomału, pomału w trakcie tego spadku ja dobieram. Jest dywergencja na 3 dniach, na jednym tygodniu. No i właśnie alty. Alty wyglądają bardzo fajnie. Podchodzimy teraz do bardzo istotnych stref. Ja uważam, że no, przynajmniej odreagowanie, przynajmniej lokalny wzrost musimy zobaczyć. Dobra, więc jeżeli coś Was interesowało wcześniej, jeżeli chcieliście coś kupić, ale nie było fajnych cen, to mi się wydaje, że teraz ceny są w miarę fajne. Ja osobiście kupuję, ja kupiłem BTC i właśnie alty, które ja uważam, że są fajne. Na grupie w Telegramie wszystko pokazywałem, strefy pokazywałem, więc ja osobiście uważam, że możliwość jest, trzeba brać, ale jak mówię, nie na wszystko, tak? Część pieniędzy można zainwestować. Tak, indeks dolara. U nas tutaj była z Wami taka teoria, że tak, zaraz Wam jeszcze pokażę złotówkę, ale dawajcie najpierw my zobaczymy z Wami indeks dolara. Tak, o, tutaj, zobaczcie, u nas jest taka teoria, że my zobaczymy z Wami jeszcze jeden wzrost. To będzie ten ostatni wzrost i u nas będzie cały impuls do góry, czyli brakuje nam jeszcze wzrostu, powiedzmy tam w kierunku 110, może 115. I od tego poziomu ja uważam, zacznie się spadek, tak? I na tym spadku będzie rozpoczęcie wzrostu na naszym rynku. Znaczy ogólnie, nie tylko na kryptowalutach, ogólnie, tak? Indeks dolara poleci w dół, dzięki temu tam złotówka będzie lepiej się czuła, tam wszystko będzie lepiej się czuło. No nie, po prostu teraz są spadki, ludzie rezygnują z czegokolwiek, tak? I kupują właśnie dolary. I teraz na razie przynajmniej ja widzę wzrost na indeksie dolara. Tak, u nas była taka teoria, że jest impuls spadkowy, jest B i brakuje nam fali C, czyli brakuje jeszcze jednego zejścia, tutaj mniej więcej 102, tak, i później my czekamy na tam flat i kontynuację naszego wzrostu. Tak, oto u nas był ten spadek, u nas pojawiła się przekątna. Przekątna występuje zawsze jako fala pierwsza albo ostatnia. W tym przypadku ostatnia.
Jest koniec naszej korekty i my czekamy na rozpoczęcie wzrostu. Ot właśnie ten wzrost. Ja uważam, że od takie coś będzie się działo i my zobaczymy jeszcze jedno wyjście do góry. Później spadek. Bardziej globalnie ja swoje obliczenia nie zmieniam. Uważam, że u nas jest takie coś. Tak, może nawet jeden tydzień. 1, 2, 3, 4 i od teraz jest piątka. I od po tej piątce, tak, od po tym wzroście, ja uważam, że będzie rozpoczęcie naszego nowego cyklu. Bo indeks dolara poleci w dół, pierwszy przystanek będzie w okolicach stówy, tutaj będzie jakiś flat i później wybicie trend linii i zejście jeszcze niżej. Ale to wiecie, o tym będziemy mówić później, dużo później, to wiecie, potrzebujemy trochę czasu. Jak mówię, tutaj musi być flat na Bitcoinie, musi być konsolidacja do tego, żeby wieloryby nabrali pozycję. I ja uważam, że ten wzrost to jest właśnie wskaźnik tego, że na razie nic fajnego nie będzie przez jakiś czas. No niestety, niestety, niestety trzeba to przyznać po prostu, no nie? Ja też bardzo długo czekałem na wzrost. Myślałem, że ta fala 4 najpierw będzie miała kształt trójkąta, później, że to będzie przekątna i właśnie niestety ani pierwszy scenariusz, ani drugi się nie sprawdził. Nie dostaliśmy żadnego potwierdzenia, powiedzmy, tej teorii. Na przykład tak jak było z tą przekątną, no nie? Że musi być wzrost do dołku pierwszej fali spadkowej. Nie było tego, więc nie ma potwierdzenia. Z trójkątem właśnie to samo, nie było potwierdzenia wzrostu. Więc niestety przechodzimy teraz na scenariusz z zejściem niżej. No i jak mówię, musi być flat, konsolidacja i później wyjście do góry. Teraz propos złotówkę. Tak, odnośnie złotówki. Jak ja to wszystko sobie widzę? Tutaj zaraz wam pokażę, co tutaj u nas było. USD. Tak, PLN. Odnośnie złotówki. U nas była z wami taka teoria, że ogólnie, jeżeli tam chodzi o to, co ja wam pokazywałem wcześniej, mi się wydaje, że każdy z was pamięta. O, tak, u nas tutaj było płaski poziom, no nie? I my czekaliśmy z wami na wybicie tego poziomu i właśnie spadek, tak? Czyli mówiliśmy z wami o tym, jeszcze gdzieś tutaj mówiliśmy z wami o tym, że złotówka może lecieć w kierunku 5, w sensie, że dolar będzie kosztować 5 zł. Gdzie to było? Tak, gdzie to było? To było gdzieś tutaj. Tak, później mówiliśmy, że wybicie 4 i 3 spowoduje to, że my pójdziemy do góry. No i właśnie był tam jakiś wzrost do poziomu 4,6, ale to w sumie nie jest aż tak istotne. Więc tak czy siak my czekaliśmy z wami na wybicie tej trendlinii, no nie, i czekaliśmy z wami na wzrost. Wcześniej, no tam już dużo czasu minęło, ale czekaliśmy na ten tutaj wzrost, no nie? I teraz zobaczcie, u nas jest bardzo, bardzo ciekawa sytuacja teraz. Ot jest nasza trendlinia tutaj w okolicach tam 4,3. Dostaliśmy wybicie i bardzo istotny niuans. Konsolidacja powyżej tej trendlinii. To jest bardzo istotne. I zobaczcie, co się dzieje teraz. Z punktu widzenia fal u nas pojawi się trójkąt, który występuje zawsze jako fala przedostatnia. Nam brakuje jeszcze jednego wzrostu na DXY, więc z indeksem dolara ten tutaj wzrost będzie nam się zgrywał.
Jak ja to wszystko sobie widzę teraz? Ja to sobie widzę jakoś tak, że u nas jest A, B, C, D i od tutaj my możemy zaraz dostać jeszcze lokalną korektę, dopóki my jesteśmy powyżej poziomu fali C. Można liczyć na to, że my zobaczymy wzrost. My zobaczymy wzrost w kierunku 5 zł. I tutaj już trzeba będzie rezygnować. Tak? Ja uważam, tutaj trzeba będzie sprzedawać powoli dolary. No i właśnie po tym wzroście, skoro wyjście w górę jest trójkąta, tak, a trójkąt jest falą przedostatnią, po tym wzroście my zobaczymy zejście z powrotem do tej tutaj strefy. Więc ja na razie nic nie ruszam, jeżeli chodzi o dolary. U mnie część, jeżeli wy nic nie zrobiliście wcześniej, jeżeli wy nie zabieraliście nawet, powiedzmy, wiecie, my kupowaliśmy jeszcze gdzieś tutaj, no nie? Jest teraz fajny plusik. Jeżeli wy nie realizowaliście w ogóle nic i wy czekacie cały czas na 5 dolarów, to ja polecam część już realizować. Ale jeżeli wy już to zrobiliście, to w takim razie ja uważam, że warto trzymać jeszcze część pieniędzy w dolarach i spokojnie sobie czekać na ten tutaj wzrost. I właśnie tutaj w okolicach 5 zł za 1 dolar to już będzie taki, powiedzmy, nowy psychologiczny poziom, tak? I w tych okolicach raczej będzie przystanek i właśnie rozpoczęcie korekty. Dobra, więc ja to sobie widzę jakoś tak. Tak, tutaj to było, no nie? O, u nas tutaj była taka teoria, że no my zobaczymy falę D i później korekta i вот właśnie u nas jest tutaj fala D i ja uważam, że tutaj zaraz, dopóki my jesteśmy powyżej fali C, u nas się rozwija trójkąt, czyli jest jakaś tam lokalna korekta, jakiś flat i później my zobaczymy wyjście do góry. I przypomnę Wam tylko, co u nas było z tym gównem rosyjskim. Od ten rubel, no nie? Zobaczcie, ot u nas jest 1, 2, 3, 4, wyjście w górę z trójkąta. I вот była konsolidacja obok naszego właśnie poziomu, tak? Poziom, który nas powstrzymywał z 2015 roku, tak? Czyli mniej więcej od tego poziomu. I od tego poziomu cena cały czas odskakuje. I później zaczęła się wojna, czyli coś się wydarzyło takiego konkretnego, tak? I my później dostaliśmy właśnie ten tutaj wzrost, tak? Było wybicie. Ja właśnie mówiłem, że tutaj widzę 90, dalej my dojdziemy do poziomu 100. No i właśnie tutaj było, wiecie, 100. Nawet trochę wyżej cena później poszła, no nie? I od to, o czym mówiłem Wam wcześniej. U nas teraz pojawi się trójkąt i od zobaczcie, jak się realizuje ten scenariusz z trójkątem, no nie? Od takie coś ja uważam, że powinno się pojawić na złotówce. Z czym to wszystko będzie spowodowane? Od naprawdę tego nie rozumiem. Ewentualnie ze strony Białorusi jakaś rakieta wleci do Polski. Ja naprawdę nie wiem, ale coś powinno się wydarzyć w państwie, że my faktycznie dostaniemy ten tutaj wzrost. Ale z punktu widzenia fal to wygląda w taki sposób. Lokalnie korekta i my zobaczymy wyjście do góry w kierunku 5 zł i jest możliwym to, znaczy dopuszczam to, że my zobaczymy nawet złamie ATH, czyli 1 dolar będzie kosztować powyżej tam 4,7, tak? Czyli historyczny poziom, którego na razie jeszcze nie było. To będzie psychologiczny poziom, tutaj będzie pump jakiś tam, no nie, bo tutaj będą wybite wszystkie stop lossy. I od tutaj, jak mówię, ja uważam, trzeba będzie rezygnować, bo w sensie, że rezygnować z dolara, czyli sprzedawać dolary i kupować złotówki, nie? W okolicach 5, bo tutaj będzie historyczny poziom i psychologiczny poziom, no nie? Bo ludzie po prostu muszą się przygotować do tego, że już jest nie 4 złotówki za 1 dolar, a już jest 5, czyli waluta państwowa po prostu traci swoją wartość. No, tak samo na przykład jak jest z paliwem. Mi się wydaje, że każdy to rozumie, że tam było 5 złotych, później 6, później 7 i od teraz my stoimy w okolicach 8, tak? Za 95. I my tam właśnie stoimy, się kręcimy, bo to jest psychologiczny poziom, tak? Jak on zostanie wybity, powoli idziemy jeszcze wyżej, no nie? O takie coś powinno się wydarzyć tutaj. Tyle. Więc w sumie wszystko powiedziałem. Jeżeli chodzi o kryptorynek, to polecam powoli, powoli nabierać interesujące Was monetki w trakcie tego spadku. Ja osobiście tak robię, no jak mówię, możecie sobie wziąć, powiedzmy tam macie, powiedzmy na koncie tam 100 tysięcy. Możecie sobie wziąć 50, on 50 powoli w trakcie tego spadku inwestować. Ot ja tak robię, takie jest moje podejście. A tam już później post factum, jak już zacznie się wzrost, będziemy dokładać do swoich pozycji, no i właśnie można będzie fajnie pohandlować. Czyli to, co my robiliśmy z Wami powiedzmy tam rok temu, pół roku temu, a teraz niestety albo na szczęście jest gorszy okres, no i ja mam nadzieję, że to skończy się za niedługo. No, jak mówię, musimy dostać konsolidację, musimy nabierać pozycję teraz powoli, tak, musimy zobaczyć to, że wieloryby to robią, no i właśnie później ja uważam, że to wszystko ruszy. Dobra, tyle powiedziałem, wszystko, dzięki za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia, cześć.